Wygolisz?
Koper. No siema. Dzisiejszy epizod będzie o planach. O konkretnych planach, bo gdybyście z uwagą obejrzeli poprzedni epizod, a konkretnie ten fragment, to między wierszami wychwycilibyście kluczową sprawę. Zostawić na boku swoje ambicje, swoje ego, swoje sportowe plany. Na boku zostawić swoje sportowe plany. Czyli są sportowe plany. I o nich będę chciał dzisiaj z wami porozmawiać. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że to będzie taki bardziej vlogowy epizod. Po prostu czuję, że chcę nagrać coś luźniejszego, bo te poprzednie dwa epizody, oj, były ciężkie, nie? Nie jest łatwo nagrywać, że się tam gdzieś odchodzi z tego I A B B Pro. Później taka ważna sprawa w sumie dla nas, bo pracowaliśmy na to kilka lat, ogłoszenie federacji, ogłoszenie fundacji, ale jest ślisko, ja pierdzielę. W każdym bądź razie, zanim zrobię tu szlifa, to chcę po prostu wam powiedzieć, że no nie no, mam nadzieję, że to lubicie taki oldschoolowy, dobry vlog. Postaram się przygrać dzisiaj. Jest ze mną Karolina. Niezmiennie. To się nie zmienia.
To dobrze. Wróciły vlogi, to i ja muszę z kamerą biegać. Ale poczekajcie, tu będzie objęcie takie. O tak, o, tu się skitram. O.
Chcę powiedzieć, że taki spacer z rana to jest coś, co mi zostało z redukcji, bo pomimo, że jestem na masie, to nadal się w miarę regularnie staram przespacerować.
Kurczę.
O kurcze! Staram się przespacerować, bo kurde, no jakbym nie robił tego spaceru, to ja naprawdę mogę mieć z tysiąc kroków i to nie jest zbyt optymalny system, żeby robić aż tak mało. Także moje życie to jest komputer i siłownia, więc ten spacer naprawdę jest dosyć istotny w moim przypadku. Nie mówię, że dla każdego to się sprawdzi, ale dla mnie takie przejście się, zwłaszcza jak jest taka ładna pogoda, to jest coś, myślę, że istotnego.
Trafię w obiektyw?
Nie trafisz.
Kur!
Trafiłabym.
Prawie. Z racji mojego w miarę pasywnego stylu życia aktualnie w tej masie, może was zaskoczę, ale celuję w okolice poniżej, jeszcze poniżej trzech tysięcy kalorii i przynajmniej dwieście pięćdziesiąt gramów białka.
A dlaczego w zasadzie nie ważysz tego?
W zasadzie nie ważę tego dlatego, że mniej więcej wiem, ile tego jest i też z drugiej strony podchodzę na masie z dużo większym luzem. To nie jest redukcja. Taka przywrócanie takiego intuicyjnego stosunku do jedzenia połączonego z odrobiną kontroli to moim zdaniem jest optymalny system żywieniowy na, na masę. No chyba że ktoś nigdy nie liczył makro, to wtedy taka dużo większa precyzja jest zaliczana. A tutaj wiem po prostu, że do tysiąca się zmieszczę i przynajmniej z sześćdziesiąt gramów białka będzie, także takie założenie.
Jaki można mieć stosunek do jedzenia?
Mechaniczny, obojętny, zeżreć, zapomnieć, trenować. O kurde, jak tornado. Tornado to... Dobrze, się powstrzymam w sumie. Tam niech każdy sobie pomyśli, gdzie będzie tornado, jak się zje fasolkę z jajkami na śniadanie. No żeby nie być gołosłowny z tym liczeniem na oko, to wpisałem w MyFitnessPal i wyszło tysiąc osiemdziesiąt siedem zamiast tysiąca kalorii, więc błąd poniżej dziesięć procent na oko. Myślę, że całkiem dobra dokładność jak na masę. Wystarczająca jak dla mnie. O, siemano, nie spodziewałem was się tutaj. Ciekawe, kto was włożył do szafki na sali treningowej. Ale jak już tu jesteście, to zróbmy razem trening. Widzieliście kiedyś niedźwiedzia z kopytami? Ja też nie. Dlatego mam nadzieję, że po tej masie go zobaczę w lustrze. I zacznijmy od solidnego editu. Mam nadzieję, że podobał wam się ten edit i pomimo, że dawno takiego nie składałem, to wierzę, że mocno nie zardzewiałem. Będę wdzięczny, jak wciśniecie łapę w górę.
I got no excuses for all these goodbyes. Call me when it's over, I'm dying inside. Wake me when the sheets are gone and the cold sweats disappear. Call me when it's over and myself has reappeared.
Tak więc witajcie na jednym z dwóch treningów nóg w tygodniu. I mówiąc to zdanie, wiem, że spora część z Was jest już w stanie rozszyfrować, jakie mam sportowe plany. Ale żeby uszczegółowić tą zagadkę, powiem tylko, że nóg dwa razy w tygodniu nie trenowałem przez osiem lat? Od dwa tysiące czternastego roku. I po tych ośmiu latach nogi dwa razy w tygodniu, dwa razy hipertroficznie wracają do mojego menu treningowego. Żeby było jasne, nigdy nie zaniedbywałem nóg. Paradoksalnie swoją życiówkę siłową zrobiłem całkiem niedawno. Natomiast teraz celem na pewno jest to, żeby te nogi z powrotem rosły. Nie tylko w siłę.
I don't know, I don't know, I don't know, I don't know why I do it every, every, every time. It's only when I'm alone.
Często na początku współpracy, gdy rozmawiam z moimi podopiecznymi, z moimi zawodnikami o ich planach sportowych, przedstawiają mi wizję do lata. I o ile lubię krótkoterminowe cele, bo one trzymają zawodnika w ryzach, to jednak często też prostuję takie myślenie, mówiąc, że w naturalnym sporcie sylwetkowym celów, takich dużych celów nie układa się do lata, a na lata. I dokładnie tak jest w moim przypadku.
I'm so sorry, I'm not sober anymore.
Gdyby pompa mięśniowa była wyznacznikiem efektywnego treningu, to w zasadzie po tym pierwszym ćwiczeniu, po tych kilku seriach wyprostów mógłbym już wyjść do domu. Także uważajcie i nie łapcie się w pułapkę pogoni za pompą mięśniową. Pompa mięśniowa co najwyżej może być fajnym dodatkiem do treningu, natomiast jeśli chodzi o cel, zawsze powinna być nim wysokiej jakości, dobra, efektywna objętość treningowa. Co rozumiem przez wysoką jakość? Przede wszystkim dobrą technikę i całkiem solidny wysiłek, czyli ten parametr wysiłku, czyli zbliżanie się, uwaga, zbliżanie, nie osiąganie, zbliżanie się do upadku mięśniowego też jest dosyć istotnym parametrem, jeśli chodzi o uzyskiwanie efektywnej objętości treningowej, która po prostu jest królową przyrostów. Kropka.
Mama, I'm so sorry, I'm not sober anymore. And Dad, please forgive me for the drinks spilled on the floor. To the ones who never left me, we've been down this road before.
I to właśnie przyrostom będą podporządkowane dwa najbliższe lata mojej sportowej kariery. E, nie da się ukryć, ale przy moim doświadczeniu, dwudziestodwuletnim doświadczeniu w treningu siłowym, nie ma innej drogi. Żeby wejść na wyższy poziom, potrzeba po prostu czasu i planu.
Na co to jest ćwiczenie?
Core stability, integrity and invisibility. Ha, widzisz, jak cię złapałem? No i na posiłek potreningowy dosyć klasycznie kurczak z ryżem i sosem barbecue, barbecue, barbecue i żółtym serem. Dodałbym jeszcze ananasa do tego i kukurydzę, to tak teksańsko by było, ale nie znalazłem w lodówce. No, także teraz zostaje mi poskładać do końca to, co już w zasadzie widzieliście. Także taka incepcja, tak to powstaje na takiej linii czasowej. No i zasadniczo na koniec tego epizodu zostaje mi się tylko pożegnać. Podkreślam słowo epizodu, ponieważ jest to pierwszy epizod z cyklu dokumentującego moją anaboliczną przygodę z tą długą i mam nadzieję bardzo efektywną masą. Uwierzcie mi, że nie jest łatwo tak doświadczonego zawodnika, dwudziesto, wróć, trzydziestoczteroletniego zawodnika z dwudziestodwuletnim doświadczeniem siłowni nie jest łatwo wnieść na wyższy poziom. Jest to duże wyzwanie, ale myślę, że damy radę i wierzę, że, że będziecie mi w tym towarzyszyć, bo tak jak wspomniałem, chcę, żeby ta seria stała się regularnym dodawaniem epizodów na kanał, takim cyklem, gdzie postaram się co siedem dziesięć dni coś wrzucać, więc mam nadzieję, że Was to zainteresuje i że fajnie spędzimy czas, no i że będziemy mieli z kim jeść obiad, bo wiem, że spora część z Was też je obiady, jak ogląda. Dobra, tyle ode mnie na koniec. Będę to powtarzał. W N B F kropka P L, Federacja, team natural kropka org, Fundacja, jesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wszyscy entuzjaści naturalnych sportów sylwetkowych powinni wejść na tę stronę. Mariusz Czerniewicz, Team Natural. Peace out.
Mama, I'm so sorry, I'm not sober anymore. And Dad, please forgive me for the drinks spilled on the floor. To the ones who never left me, we've been down this road before. I'm so sorry.